Cześć, opaski fitness, czy jak to woli opaski sportowe, za małe pieniądze mogą nie tylko pomóc w treningu, ale też zastąpią niektóre funkcje smartwatcha. Na przykład wyświetlają es em esy czy powiadomienia oraz pozwalają sterować muzyką. W tym filmie znajdziecie pięć dobrych opasek w dobrych cenach. Zapraszam! Zaczynamy od miejsca piątego, na którym znajdziemy Huawei Band trzy Pro. Wyposażony jest w niespełna jednocalowy, kolorowy wyświetlacz AMOLED, na którym pojawiają się informacje o aktywności użytkownika oraz powiadomienia ze smartfona. To dobra opaska fitness do pływania, biegania i jazdy na rowerze. Mierzy dystans, tętno, monitoruje sen, ma zaawansowany pulsometr i moduł G P S. Metalowa obudowa jest solidna i wodoszczelna, a pasek silikonowy i wygodny. Na miejscu czwartym Xiaomi Mi Band trzy. Ma wyświetlacz O L E D o przekątnej około osiem dziesiątych cala, który może nie jest tak jasny jak w nowszym modelu, ale wciąż zapewnia dobry komfort obsługi. Opaska mierzy puls, liczy kroki, monitoruje sen, wyświetla powiadomienia i za pomocą przycisków można odbierać i kończyć połączenia telefoniczne. Na baterii wytrzymuje do dwudziestu dni. Obudowa jest wodoszczelna. Na miejscu trzecim Garmin VivoSport. Ma zawsze włączony kolorowy wyświetlacz, smukłą i wygodną obudowę oraz liczne opcje treningu przeznaczone dla miłośników ćwiczeń wewnątrz pomieszczeń, jak i na świeżym powietrzu. Oprócz podstawowych funkcji sportowych opaska oferuje narzędzia do monitorowania kondycji, na przykład pułap tlenowy, oraz do całodziennego pomiaru wysiłku. Ma też G P S, pulsometr i Bluetooth umożliwiający odbieranie powiadomień ze smartfona. Miejsce drugie zajęła opaska Honor Band cztery. To jedna z najlepszych opasek fitness za mniej niż dwieście złotych. Ma dotykowy ekran AMOLED, który cechuje się żywymi kolorami i dobrą szczegółowością, a obraz jest widoczny pod każdym kątem. Podaje informacje dotyczące kroków, dystansu, kalorii, tętna oraz snu. Jego funkcjonalność jest bardzo dobra, podobnie jak jakość wykonania i komfort noszenia. Opaska jest wodoszczelna i idealnie nadaje się do pływania w basenie, jazdy na rowerze, biegania czy chodzenia. A na miejsce pierwsze w pełni zasłużyła sobie nowa opaska Xiaomi Mi Band cztery. W ostatnim czasie skupia ona na sobie najwięcej uwagi. Dlaczego? Bo łączy znakomitą funkcjonalność z dobrą ceną. Za około sto pięćdziesiąt złotych, a często nawet mniej, dostajemy kolorowy wyświetlacz AMOLED, który jest większy, jaśniejszy i bardziej czytelny niż w starszym modelu. Opaska liczy kroki, mierzy puls, monitoruje sen, potrafi rozpoznać pływanie, umożliwia sterowanie muzyką ze Spotify i pracuje nawet dwadzieścia dni na jednym ładowaniu. To bardzo dobra opaska sportowa w niskiej cenie. Dajcie znać w komentarzach, która z tych opasek przypadła Wam najbardziej do gustu, albo piszcie własne propozycje. Do zobaczenia!